Są takie dwa tematy, których mam wrażenie w książkach dla dzieci i ogólnie w życiu staramy się unikać, to może nie jest do końca dobre słowo. I drugim z tych tematów, pierwszego się domyślcie, natomiast drugim z tych tematów są zdecydowanie pieniądze. To znaczy, jeżeli pada hasło pieniądze, to bardzo często tak jest, że mówimy, a pieniądze szczęścia nie dają, albo nie rozmawiajmy o pieniądzach. A ja bym właśnie dzisiaj chciała, bardzo bym chciała porozmawiać o pieniądzach i chciałabym, żeby po pierwsze ktoś, jak byłam młodsza, ze mną też o nich dużo rozmawiał, a po drugie, żebyśmy dzisiaj rozmawiali o nich bardzo świadomie z naszymi dziećmi. To jest ważny temat. Oczywiście, że o pieniądzach, jak o wszystkim innym w życiu, można też rozmawiać w taki luźniejszy sposób, zwłaszcza że chcemy skierować temat do dzieci. I ja dzisiaj przychodzę do Was z książkami, dwie, które podejmują temat zarabiania nie tylko ogólnie pieniędzy i ekonomii, tak jak tu widzicie, ale z trochę innych perspektyw, więc postaram się Wam pokazać, co znajdziemy w środku, co jest dla nas ważne, z jakiej perspektywy ja bym chciała, czy ja bym chciał porozmawiać ze swoim dzieckiem. Może zacznę od ekonomii. A, nie powiedziałam Wam tytułów. Ekonomia, odkrywam, rozumiem, działam oraz drugi tytuł, co zrobić, by mieć dużo pieniędzy. I tutaj rozmawiamy o przedsiębiorczości, zarządzaniu pieniędzmi i czasem. Ja wiem, że teraz jest taka teoria, że w ogóle nie można zarządzać czasem. Znacie? Ja też niedawno poznałam. Natomiast no, w takim uogólnieniu oczywiście, że można ogarnąć ten temat i to będziemy robić. Zacznę może jednak od tej ekonomii. To jest książka w takim duchu edutainment. Nie wiem, czy kojarzycie. Chodzi o to, że jest tutaj edukacja plus rozrywka, czyli nie suche fakty, takie jak to się kojarzy z typowymi podręcznikami, ale mamy tutaj w każdym rozdziale e, informacje podzielone na akapity, ciekawostki, pytania, zadania, zagwozdki i oczywiście między tym wszystkim jest teoria, która ma zainteresować nasze dzieci. I w tej książce, zobaczcie, jaka ona jest kolorowa i świetna, na każdej stronie mamy rozkminiony i to bardzo dokładnie wyjaśniony jeden temat związany z ekonomią. Zaczynamy oczywiście od tego, zresztą w jednej i drugiej książce, czym jest ekonomia. Ekonomia wywodzi się od słowa prowadzenie domu, co jak się tak zastanowić jest <laughs> bardzo, bardzo logiczne, dlatego że no właśnie jak się prowadzi taki budżet domowy i ogólnie gospodarstwo domowe, no to trzeba być niezłym ekonomistą lub ekonomistką. I to właśnie na takich przykładach związanych z życiem bardzo, bardzo opiera się cała ta książka. Chcę Wam pokazać spis treści, ponieważ jest on bardzo rozbudowany. A to dlatego, że tak jak wspominałam, no jedna strona to jest jeden rozdział i jest tego tutaj dosyć sporo. Są takie ogólne rozdziały, one też są tak podzielone na kolory, nie wiem, czy tutaj widać to. I właśnie te kolory dotyczą ogólnych rozdziałów. Mamy tak, pieniądze, banki, popyt i podaż, przedsiębiorstwa, handel i na końcu jest jeszcze słowniczek, indeks, wyniki testu, bo jest też test, więc takich pięć ogólnych rozdziałów i ten test dotyczy tego, sprawdzenia tego, czy Ty masz instynkt ekonomisty. I oczywiście, że to jest książka dla dzieci. Ja uważam, że to jest książka dla dzieci takich dziewięć dziesięć plus, które już dobrze wiedzą, czym są pieniądze. Zaczynają się interesować tym, żeby jednak mieć te pieniądze i oszczędzać. Zapewne też gdzieś tam w tle macie hasło kieszonkowe. No i właśnie, wszyscy są zainteresowani pieniędzmi, natomiast warto wiedzieć co, jak, skąd się to wzięło, więc historia jak najbardziej też, czyli handel wymienny, czyli skąd się wzięły potem pierwsze monety, skąd się wzięły banknoty i co się działo z pieniędzmi, aż do pieniędzy wirtualnych, które oczywiście teraz też mamy w obiegu. Mamy tutaj też takie pomysły na zabawy, skoro edutainment, to znaczy, że trzeba dziecko też zaangażować, więc tutaj na przykład dzieci tworzą swój własny czek i potem tymi czekami, które stworzą, pieniądze, wiecie, to nie są tylko monety czy banknoty, walutą mogą być różne rzeczy i tego też dzieci się dowiedzą z tej książki, więc tymi czekami później również można oczywiście obracać. Bardzo dużo informacji o bankach, e, jakie mamy rodzaje banków, tu gdzieś była też taka fajna tabelka, o zobaczcie, żeby to wszystko dzieciom uporządkować, bo to jednak są tematy, no mówię, dziesięć plus, dlatego że no dla takiego czterolatka czy pięciolatka część z tych rzeczy będzie niezmiernie ciekawa, natomiast część będzie zbyt trudna, więc jest to też książka na lata. O, tu jest świetna rzecz. Kolejny test, Szkoła Przetrwania. Jak byśmy sobie poradzili w różnych trudnych sytuacjach i w zależności od tego, jak odpowiemy, strzałka prowadzi nas do kolejnego miejsca i dowiemy się, czy poradzilibyśmy sobie słabiutko jako ekspert albo jako adept, czyli, czyli jesteś na dobrej drodze, ale potrzeba Ci jeszcze trochę e, praktyki. I przedsiębiorstwa, i też będzie handel, czyli wszystkie rzeczy związane z teorią, ale też ciekawostki. Mamy tutaj co jakiś czas Postać, z którą można, jeżeli jesteśmy nią zainteresowani, zapoznać się, potem oczywiście sobie poszerzyć wiedzę. Natomiast właśnie podoba mi się to, że tutaj jest tak hasłowo w dużej mierze i jeżeli jesteśmy zainteresowani, to sięgamy po więcej w, po prostu w innych miejscach. Można to sobie poszerzać. Natomiast jeżeli przeczytacie, gwarantuję Wam, że dziecko zdobędzie wiedzę, po prostu teorię będzie miało ogarniętą, ale też to jest świetna rzecz dla dorosłych, bo ja uważam, że my faktycznie nie potrafimy często rozmawiać z dziećmi o pieniądzach, więc tutaj dużo teorii, ale też masa praktyki, ćwiczeń, zabawy. Ja bym chciała, żeby akurat ta książka trafiła też do um, szkół. Są tutaj praktyczne zabawy, które angażują grupy dzieci do rozkminiania danego tematu, czyli rozumienia w praktyce, stosowania wiedzy w praktyce. I teraz a propos rozumienia wartości pieniądza, to ja myślę, że ta druga książka podchodzi do tematu w trochę inny sposób. Do mnie przemawia ta bardziej, dlatego że ja, osobiście ja, która nigdy nie potrafiłam rozmawiać o pieniądzach, bardziej do mnie przemawia ta spójna historia Samuela, zaraz Wam o niej powiem, który, z której wychodzimy i rozkminiamy właśnie wszystkie tematy związane z, ekomo- z ekonomią, z pieniądzem, z zarabianiem i tak dalej. Bo e, zaczynamy właśnie od historii Samuela, który mieszka w wiosce rybackiej i w tej wiosce jest tak od pokoleń, od zawsze, że rybacy wychodzą złapać ryby. Ich jest niewiele, bo to jest też trudne złapać tak ryby dla całej wioski, żeby się wszyscy najedli każdego dnia. Więc łapią mniej więcej tyle, żeby przetrwać do następnego dnia. Następnego dnia idą i łapią kolejne ryby. I tak jest od zawsze. I mamy tutaj właśnie tego chłopca Samuela, który zastanawia się nad tym, czy to tak do końca musi być. Czy on faktycznie nie mógłby wykombinować czegoś, co by sprawiło, że nie trzeba będzie tych ryb łowić codziennie, więc będzie się można zająć innymi rzeczami, że będziemy ich łowić więcej na raz. Więc no znowu będziemy mieli wolne dni, nie trzeba będzie tego robić codziennie, żeby to było bardziej efektywne. Zawsze jak jest w grupie taka osoba, która z pełną determinacją szuka odpowiedzi na takie właśnie wyzwania, najczęściej jest tak, że znajduje i wspiera całą społeczność. I dokładnie tak się wydarzyło z Samuelem. Mamy tutaj historię, w której on pożycza ryby, żeby przetrwać na miesiąc. Pożycza te ryby od innych rybaków i ten czas, który zdobył, no bo nie musi łowić, ma te ryby, przeznacza na zbudowanie wynalazku, który ulepszy ich życie. On nie wie, czy ta inwestycja, no bo to jest inwestycja jednak, bo jakby zadłużył się, Nie wie, czy mu się zwróci, czy nie, natomiast wkłada bardzo dużo wysiłku w zdobycie wiedzy i w przygotowanie tego tak, żeby nie mógł, nie miał sobie nic do zarzucenia, żeby nie mógł powiedzieć, a dobra, no pożyczyłem, potem nic nie robiłem i się nie udało. Tym razem mu się udaje i właśnie na tej historii jest oparte wszystko, co jest związane z przedsiębiorczością, z ekonomią, wyjaśnieniem. Mamy tutaj też informacje o właśnie pieniądzach, jak one powstawały, więc trochę te informacje się powtarzają, natomiast są podane w zupełnie inny sposób, na zupełnie innych przykładach i ja uważam, że ta książka jest taka bardziej osobista, tak bardziej trafia do człowieka, który chciałby przemyśleć te sprawy, zrozumieć, ale też tak bardzo przełożyć na swoją codzienność, czyli dokładnie tak jak to zrobił Samuel z naszego opowiadania. Tu zresztą jest bardzo dużo takich momentów, kiedy możemy sobie zapisywać, robić notatki. Tutaj z tyłu też jest taka tabelka na nasze obserwacje, więc no ta książka jest taka, ja bym powiedziała, taka bardziej użytkowa, coś na kształt takich, no nie ćwiczeń, ale takiego czegoś, co warto mieć zawsze przy sobie, zawsze pod ręką, co na pewno będzie, wiecie, zabazgrane naszymi przemyśleniami i oby było ich tutaj jak najwięcej. I wszystkie tematy ekonomiczne i właśnie takie związane z pieniędzmi, one tutaj są. Chcę Wam pokazać, jak wygląda spis treści. I ten spis treści nie jest taki właśnie jak tam był taki konkretny, że tam jest po prostu teoria, wiadomo, banki, pieniądz i tak dalej, historia. Tutaj to wszystko też jest, ale jest trochę inaczej podane. Jest na przykład klucz do bogactwa, wartość. To jest bardzo ciekawy rozdział. Ile jesteśmy w stanie zapłacić za daną rzecz. Dla niektórych wielką wartość będzie miało coś, co dla nas kompletnie jest bezużyteczne, więc czasami dziwimy się, że niektórzy są gotowi zapłacić ogromne pieniądze za coś, za co my byśmy nie dali złamanego grosza. No ale właśnie trzeba rozumieć temat, żeby wiedzieć, dlaczego ludzie tak, a nie inaczej się zachowują. Bardzo dużo tutaj też jest i chciałabym to bardzo podkreślić o świadomej konsumpcji, czyli o świadomym kupowaniu, ale też świadomym inwestowaniu, o zastanawianiu się, na co wydajemy. Jeśli macie dzieci, które czasami nie rozumieją, że w tym momencie, no dobra, no rodziny nie stać na nowy telefon, czy jakąś zabawkę, czy dużą rzecz, ja myślę, że ta książka jest fajna do przeczytania, bo tutaj też jest sporo o tym, jak tworzy się budżet domowy. I jest też zachęta do tego, żeby stworzyć własny budżet i no, żeby dzieci zrozumiały, jak to działa, czyli że mamy wydatki stałe, no, których nie przeskoczymy, bo zaczniemy się zadłużać, jak pominiemy te wydatki stałe.
Bardzo fajne tutaj są właśnie rozpiski na tabelki z tym związane. O, tutaj właśnie mi się otworzyło. Tutaj czytelnicy sami odpowiadają, jaki to jest rodzaj wydatku. Stały, zmienny, nieprzewidziany czy uznaniowy. I wymienione są różne rzeczy, które my musimy właśnie zaznaczyć w tabeli. Nie wiem, czy wszyscy dorośli nawet będą mieli ogarnięty ten test, także bardzo polecam czytać razem albo po prostu przeczytać też sobie. A dużo tutaj też jest a propos zarządzania właśnie czasem i pieniędzmi. Bardzo dużo też tutaj jest o tym, jak my możemy, no właśnie, zainwestować swój czas, żeby mieć więcej pieniędzy. I tu i są takie jakby zachęta do tego, żeby wymyślić, co ja mogę zrobić. Są podane, podrzucone jakby konkretne przykłady, natomiast trzeba je dostosować do swoich możliwości, swoich potrzeb i jakby swojej sytuacji życiowej, ogólnie mówiąc. Dużo Wam opowiedziałam, ale zależało mi na tym, żeby zagłębić się w treść tych książek i żeby Wam przekazać esencję tego, co tutaj znajdziemy, bo powtarzam i podkreślam, temat pieniędzy, ja uważam, że on jest kompletnie zaniedbany, jeśli chodzi o książki dla dzieci. Zresztą w grupie Aktywne Czytanie często szukacie czegoś właśnie, co pozwoliłoby porozmawiać o pieniądzach z dziećmi, więc no, dwie propozycje mamy.